No cześć, witajcie na kanale Działkomania. Dzisiaj podlejemy ogórki z serwatką z twarogu. Słuchajcie, <laughs> to jest temat ogólnie dla mnie kompletnie nieznany, ale tutaj kolega sąsiad z działki tym podlewa. No i mówi mi, że jeżeli tym podleję ogórki, będą chrupkie, smaczne i prawdopodobnie nie czepi ich się żadna choroba. No. Słuchajcie, no ja się pytam, no i co to jest? No serwatka, mówi serwatka z twarogu. No dobra, a skąd wziąłeś no, tak tyle serwatki z twarogu? No mówi, no zrobiłem, no co, nie wiesz jak się robi twaróg? No i słuchajcie, co ja miałem powiedzieć? No powiedziałem, oczywiście, że wiem, no. <laughs> Tak, wiem, pewnie, że wiem, no i dał mi tą serwatkę, no słuchajcie, mówi, że podlewa. Widziałem jego ogórki, kosztowałem jego ogórki i są pyszne. Na przykład tutaj moje były takie dwa, tak jeszcze o pół razy większe od tego. Wczoraj je zerwałem i zjadłem, to są te szklarniowe. No i powiem Wam, miały smak jak te z marketu. Nie, dupy nie urywają akurat, nie wiem. Kupiłem u nas je na rynku, na ryneczku takim, sadzonki i nie podoba mi się ten smak. Jest taki jakbym gdzieś z Biedronki czy z Lidla jakieś dziadostwo z Hiszpanii jadł. Więc no dobra, słuchajcie, on mi kazał rozrobić tą serwatkę z tego, patrzcie, tam na dole jest jeszcze jakiś osad, tą serwatkę z tego twarogu w 4-5 litrach wody i tym podlewać ogórki. Nie pamiętam, czy też mówił o pomidorach i dla testu jednego podlejemy, zobaczymy. Może i nie, dobra, nie, same ogórki. Mówię o ogórkach, to zmieszamy to. Tutaj przygotowałem sobie takie ponad 4 litry wody. Wiem, że ludzie podlewają mlekiem rozcieńczonym z wodą też ogórki. Kolega ostatnio podlał, bo miał, mówi, takie żółkłe, takie troszeczkę spiździałe. I teraz to pachnie takim, no takim, kurczę, tym. No dobra, zaraz sobie przypomnę nazwę, bo oczywiście mi z głowy wszystko wychodzi. No i inaczej. No i kolega mówił, że podlał sobie ogórki wodą rozcieńczoną z mlekiem i mu odbiły, ta żółć przeszła, znaczy no zrobiły się zielone. Ja się pytam go, czy to na pewno od tego, nie? Czy zostawił chociaż ze 2-3 ogórki, żeby zobaczyć, czy to właśnie podziałało. No niestety podlał wszystko i teraz nie wiadomo, czy to mleko, którym podlewał, zadziałało, czy po prostu same odbiły, tak? No a to pachnie teraz z wodą, jak rozcieńczyłem, jak mozzarella. <laughs> Jak ten serek mozzarella taki do pomidorków. No i słuchajcie, on mi to kazał podlać. Tak po litrze coś z tego co pamiętam. Ja dzisiaj kosiłem trawę, a ten pojemniczek sobie stał i trochę naleciało, ale to chyba nic nie przeszkadza. No i słuchajcie, podlejemy, no.
Podlewałem w zeszłym roku drożdżami. To nie podwoiło moich plonów, tak jak zapewniano mnie na kilkunastu filmikach, które oglądałem. Tamten drugi dostał też już pół litra. Dostaniecie jeszcze po trochu, bo tam w foliaku mam troszeczkę więcej ogórków. I jeszcze mam tam cukinię. No to raczej ta sama rodzina, więc też będzie potrzebowała. Na cukinii mi zależy. No dobra, dostaniecie prawie po litrze. No i lecimy do foliaka. No dobra, jesteśmy w foliaku. Pierw cukinia. Tutaj znaczy są dwie cukinie, więc dostaniecie litra. Dostaniecie litra tego specyfiku. No i słuchajcie, jestem ciekawy, no. Ponoć efekty mają być widoczne, że on zacznie ładniej, szybciej rosnąć, że korzenie się jakoś, stanie się z nimi no, coś takiego, że będą lepiej pobierać składniki, a co za tym idzie, roślina będzie szybciej rosła, tak jak to zapewniają niektórzy na niektórych filmikach, na przykład o drożdżach. Ja to w zeszłym roku drożdże testowałem, podlewanie drożdżami. Nie podwoiło to moich plonów, więc w tym roku już tego nie używam. Zresztą zrobiłem filmik o tym, o drożdżach. Jak ktoś chce, to może sobie zobaczyć. Wrzucę go tutaj w komentarzu. No a to zobaczymy. Czekajcie, wezmę tym samym wiadrem, już podleję, bo... O. No i co, słuchajcie. Czy ja mogę więcej wam powiedzieć o czymś, o czym tak naprawdę nic nie wiem? No, zobaczymy. Śledźcie moje losy. Ja na pewno jeszcze zrobię filmik za jakiś tydzień czasu. Co się stało z tymi ogórkami. Jak teraz widzicie, tutaj niektóre już mają takie, żeby to pod słoneczko pokazać, tam jest, no nie, no są, zaczęły się troszeczkę wybarwiać na jasno te właśnie wszystkie listki, o tam jakieś są plamki. I w następnym filmiku za jakiś tydzień, półtora zobaczymy, czy to zniknie, bo to też miało zniknąć, bo to jest taki niby cudotwórczy produkt do podlewania, który właśnie też pomoże ogórkom być takimi, no, odpornymi na choroby i tak dalej. Tak? Tutaj będę musiał w ogóle to jeszcze zacząć podwiązywać, bo tu już nie ma miejsca powoli, bo tu są jeszcze jakieś pomidorki z tyłu, ale to nie o nich mowa dzisiaj. No i zobaczymy. Śledźcie moje losy.
Zasubskrybujcie sobie kanał, żeby nie pominąć tego, co się z tym dalej stało, a zrobię odcinek, co się z tym dalej stało. Na przykład zobaczcie, jak kogoś interesuje, no przypuśćmy, tu są jakieś pomidorki sadzone w tym samym momencie. Tu jest koktajlowy, tu jest jakiś zwykły, a tu jest pomidor sadzony w tym samym momencie, a tak naprawdę jego następca, bo pierwszy, który tu był razem z tymi posadzony, zmarł. Więc po jakimś 2 tygodniach posadziłem nowego w to miejsce i zobaczcie, no to był jeszcze maj, no i on się, widzę, że on się zmniejsza, a nie powiększa, a on był posadzony na wspaniałej miksturze wsyp to do dołka, a twoje pomidory zaplonują podwójnie. Natomiast było tam wsypane, wrzucone do dołka skórki od banana, świeża pokrzywa i skorupki od jajek. No zobaczcie, widzicie? Tak działają takie specyfiki, którymi nas karmią na mediach społecznościowych i tutaj na YouTubie, że to działa. No to nie działa. Ten pomidor jest taki. On jest, patrzcie na moją rękę, on jest taki, widzicie? A jego koledzy, no już są takie. Ten ma takie już owoce. Te mają troszeczkę spiździałe, bo te akurat sam wysiewałem, te koktajlowe, więc one nie mają prawa być ładne, bo oczywiście to spierdzieliłem, no ale to już trudno, to jest mój błąd. No ale błędem jest robienie takich głupot jak sadzenie pomidora na tych skorupkach od jajek, skórkach od banana i pokrzywie świeżej, która akurat, jeżeli chodzi o pokrzywę, to pokrzywa jeszcze ma tam jakiś sens zadziałać, a reszta nie. Wrzucę tutaj też do komentarzy filmik, jak sadziłem tego pomidorka na tych specyfikach. I coś jeszcze miałem wrzucić. Zaraz sobie obejrzę to, co nagrałem i wam powiem, i to też wrzucę. A tutaj, no słuchajcie, no czekamy. Za tydzień, półtora robię filmik o tym, jak te ogórki dalej sobie radzą. Jeszcze podejdziemy do tego w szklarni. Jak widzicie, ten tutaj jest taki ładny, zielony, taki ciemnozielony. A ten obok kolega, chociaż to niby jest inna odmiana, ale widać, że jest jaśniejszy, prawda? Jak tak spojrzymy. I to też miał się niby po tej serwatce ogarnąć i bardziej zzielenić. Chociaż tam jeszcze, tutaj mi ten kolega powiedział, jeszcze ze dwa specyfiki. Jeden mam już schowany i też zrobię o nim filmik, ale to kompletnie będzie inna bajka. I coś jeszcze na to będzie, ale to też będzie inna bajka, ale na razie zobaczymy, bo ta serwatka też miała na to troszeczkę podziałać. No i co, słuchajcie, jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie zobaczyć, co tutaj dalej się będzie działo z tymi warzywami. Tutaj gdzieś jeszcze był tam na dole ogóreczek. Zobaczymy, czy stanie się taki chrupiący i bardzo smaczny.
No jeżeli właśnie chcecie jeszcze zaobserwować dalej, co tutaj się dzieje, to zasubskrybujcie mój kanał. No i co, do usłyszenia, do zobaczenia. Ja Wam życzę owocnych plonów. I co? Siema, cześć.